No witajcie, z tej strony Sebastian. E, zgodnie z obietnicą nagrywam taki krótki odcinek e, w lesie. Powiem wam szczerze, że troszkę się tutaj boję wchodzić, dlatego że co chwilę tutaj jakieś dziwne odgłosy się wydobywają. Nie wiem, czy to jakiś duży pies tutaj biega, czy może jakiś dzik. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie słowo się rzekło, dlatego, dlatego tutaj w tym lesie nagrywam. Wiadomo, nie będę jechał gdzieś tam na koniec świata, to jest raz, a dwa, nie będę szedł nie wiadomo, nie wiem, kilometr czy coś w głąb lasu, bo zwyczajnie, zwyczajnie zabłądzę. Ale Pietra ma się, ma się tak czy inaczej. To opowiem wam tylko taką jedną krótką rzecz. Powiem wam, dlaczego, dlaczego się boję pająków i za chwilkę rozejrzymy się po tym, po tym lasku tutaj. Tam jest jakieś bagno jeszcze przy okazji. W każdym razie opowiem wam, dlaczego się boję pająków. I za chwilkę obrócę kamerę i pokażę wam tutaj, jak, jak tutaj wygląda. Tylko strasznie ciemno, nawet przy takiej mocnej latarce, jaką ja mam. Otóż bardzo często śni mi się takie coś, że wyobraźcie sobie, że się budzicie, tak? Leżycie sobie na łóżku, obudziliście się, a nagle okazuje się, że wszędzie dookoła was jest mnóstwo pajęczyn. Naprawdę cały, cały pokój w pajęczynach i tysiące takich małych pająków na tych pajęczynach, znaczy małych, powiedzmy wielkości ręki. I nie możecie się ruszać, nie możecie się ruszać i nagle patrzycie na swoją rękę, na swoją, na, na przedramię, a, a tam pod skórą widać, że coś tam pełza, coś tam, coś tam wchodzi wam pod skórę i zaczyna was zżerać od środka. Patrzycie na drugą rękę, a tam już same kości, ścięgna i tak dalej. I takie coś właśnie mi się cały czas śni, czyli właśnie, że pająki zjadają mnie żywcem. Ewentualnie druga taka sytuacja, że bardzo podobny sen, tylko że te pająki nie zjadają mnie tak żywcem. Yy... O, Jerzyk. Cześć, panie Jerzyku. <laughs> No nie będę teraz tam leciał z kamerą, ale Jerzyka właśnie widzę. Eee, ciekaw jestem, czy... Nie no, on to raczej jakieś większe zwierzątko tyle hałasu robiło, nie, nie mały jeżyk. Eee, ale zwierzęta dzikie tutaj na pewno są. I druga rzecz, to co mi się śni, to właśnie tak, że bardzo podobne, tylko że nie zjadają mnie te małe pająki, tylko ja próbuję uciec, a nagle takie, takie ogromne nogi, takiego ogromnego, znaczy bardzo dużego pająka właśnie y, obok, się, obok mnie są, tak wystają z, z pod łóżka, czyli ja wiem, jak wyjdę, jak zeskoczę z łóżka, to zwyczajnie boję się, że ten pająk mnie zaatakuje. I wierzcie mi, że gdybyście mieli takie sny, y, to zapewne wielu z was by, by załapało się na arachnofobię i potem jakbyście zobaczyli w jakiejś jaskini właśnie pająki, że tak nad głową wam wiszą, no to byście, byście spękali. Dobra, rozejrzę się, rozejrzę się tutaj kamerą na chwilkę, zobaczymy, czy uda mi się coś nagrać, bo jest bardzo ciemno. Obrócę sobie, obrócę sobie ekranik. Znaczy tak, wezmę sobie w ogóle tą kamerę do ręki. Tutaj w ogóle jest jakieś bagno. Tam jest bagno jakieś. Chyba nic nie widzę.
Ten filmik nie może być zbyt długi, bo to nie będzie zwyczajnie miało sensu, jako że, jako że jak widzicie, mało co widać, tak? Mam naprawdę mocną latarkę, ale ten, ten słup światła gdzieś tutaj zwyczajnie ginie. Okej, tutaj jest to... Kurde, nic nie widać, masakra. Tutaj jest to bagno. Ale wystarczyło na przykład takie ujęcie, żebyście widzieli. Kuźwa, dlaczego wy mnie zmuszacie? <laughs> Kuźwa, ciekawe ilu z was chodzi w, po lesie w nocy. Ach. Nie podoba mi się tutaj i tyle. Dobra, słuchajcie, nie będę, nie będę tego za bardzo ciągnął, bo to zwyczajnie jest troszkę, troszkę głupie pod tym względem, że, że naprawdę nic nie będzie widać, bo jest zbyt ciemno. Co teraz planuję? Planuję, bo to jest te, te, te pierwsze wyzwanie, to jest takie naj, no, najprostsze i takie, które mogłem najszybko, na szybko nagrać. Teraz pozostały jeszcze dwie ważne rzeczy. Ja się rozglądam, bo kuźwa, no mimo wszystko jakieś, ob-, jakieś obawy to ja mam. I jakie rzeczy pozostały istotne teraz? E, Nagram tą parodię Wardęgi oraz nagram to w tramwaju, czy tam w autobusie, takiego vloga. Nie wiem jeszcze, co będzie pierwsze, co będzie drugie, ale chcę właśnie nagrywać trzy takie filmiki miesięcznie, tak? Czyli to jest pierwsza seria, to jest w czerwcu. Mam nadzieję, że wasze kolejne pomysły będą, będą jakieś tam, nie wiem, ciekawsze, będą bardziej wymagające. Myślałem o tym na przykład, żeby na spadochronie skoczyć albo na bungee, ale zwyczajnie Agnieszka nie chce się na to zgodzić i ja się wcale nie dziwię, bo to jest, wiadomo, że jakieś ryzyko to ze sobą niesie. Dobra, teraz będę, teraz będę zwijał się i będę jechał do domu. W sumie będę szedł do domu, bo to jest, da się stąd dojść do domu spokojnie. I jakoś mi się poszczęściło, bo teraz już tych hałasów nie ma, bo miałem Pietra, żeby tutaj wejść właśnie przez te, przez te hałasy. Tak jakby jakieś większe zwierzę tu biegało, ale teraz jest spokojnie, więc, więc się cieszę. <laughs> Trochę mi się poszczęściło. Ech. Chyba że jakieś zwłoki zaraz jeszcze znajdę, to już nie będę taki zadowolony. Dobra, no to nic, trzymajcie się z Bogiem i, i raczej, kurczę, nie będę takich rzeczy powtarzał, bo to jakaś, jakby coś się teraz stało, to mogę mieć traumę do końca życia, a tego raczej wolałbym uniknąć. Dobra, no to na razie, hejka.